Ostatnie starcie rycerskie. Nikt nie chce pierwszy zaatakować, bo to może, to może kosztować porażkę, ale każdy ogląda z boki jednego, drugiego. Coś za chwilę się będzie działo, coś czuję, że już za chwilę rozpoczną się pierwsze pojedynki. Patryk, Patryk z Pryką, wszedł Afrykę, wszedł Afrykę pod miecz Zygfryda. I Zygfryd, i Zygfryd wydawało się, że witał się, yy, witał się ze zwycięstwem i nagle, i nagle ten zwycięzca wszystkich turniejów Polek jako pierwszy. Czasem tak się zdarza. Co się dzieje dalej? Co się dzieje dalej? Czterech się splotło ze sobą, dwa pojedynki i dwóch, i Patryk z Pryką dwóch yy, zrobili tak zwaną, tak zwaną kanapkę Mateusza, czyli Mateusz, Mateusz, proszę Państwa, i Patryk, yy, Mateusz i Zygfryd, którzy wydawało się, że wygrają krąg zdrady pierwsi, jako pierwsi odpadli. I teraz pojedynek mamy między Patrykiem a Wojtkiem Kluczkiem. No, jakże diametralnie zmieniła się sytuacja. Jakże diametralnie zmieniła się sytuacja. Kontynuujemy walkę między Patrykiem a Wojtkiem. Proszę Państwa, krąg zdrady pierwszy zupełnie inne rozwiązanie nam proponował.
Faworyci odpadli.
I teraz próba sił, próba masy, podcięcia, bo tu nie liczą się punkty, tu liczy się obalenie w jakiś tam sposób. Albo zmasakrowanie przeciwnika serią, serią uderzeń tak, żeby on... I tak, i Patryk Czeczko z Olsztyna, proszę Państwa, odnosi swoje pierwsze zwycięstwo w tego typu imprezie.